Uwaga, uwaga! Mieliśmy teraz Pokemon Direct. Nasz region Galar, piękna stacja, piękny tutaj, nie wiem, kościół, piękne pole, piękny trener, piękny starter, piękny drugi starter i piękny trzeci starter, piękna trenerka, piękne pole walki i tak prezentują się nasze startery. Otwarty region, przestrzeń, tutaj jakaś biblioteka, nadchodzi nowy świat i tu jest piękny atak nowych starterów w pojedynkach z dzikimi Pokemonami występującymi w tym regionie. Tak wyglądają starcia z trenerami. Świetnie się prezentuje na chwilę obecną na trailerach. I tutaj nowy Pokemon. Cóż to jest? Zobaczmy za chwilę, zaraz się dowiemy pewnie po nazwie jakiejś. No to Nintendo tutaj z takim młotem uderza w nas nowościami i informacjami związanymi z Pokemon Sword i Pokemon Shield. Także cały czas ten sam region, różne pory roku, pogody i na rowerze można jeździć w wodzie, co? Wow. No tutaj jakieś kamienie, takie promienie. Co tu się dzieje? Patrzymy dalej. O nie, ściągnęli z Pokemon Go rajdy. O, mamy Raichu, Gyaradosa. No to są rajdy. To są rajdy z Pokemon Go. Szkoda, że twórcy się inspirują tak grą Pokemon Go, bo to naprawdę według mnie to psuje Pokemony i psuje to, co mieliśmy do tej pory zrobione. Jaki wielki Premier Ball, o nie! Raichu, co za gigant. No to ładnie. No to ładnie. Jakieś gigantyczne Pokemony. Ta i ten Pokeball rozwalił. O, to są te areny i... O, boisko sportowe. Jak to wygląda kozacko. I tutaj będzie można toczyć pojedynki z innymi trenerami, czyż nie? O, i Rotom Dex. Rotom Dex latający dron. Zrobili Rotoma drona. Ej, ale jak te gigantyczne Pokemony Dynamax, czy jak się to nazywa, to one powinny rozwalić stadion. Przecież jak wejdzie Wailord czy coś, to będzie pff. Albo Alolański Exeggutor. O, czyżby to był nasz czempion? O, jestem w Game Freaku. Pięknie.
From Game Freak.
Cześć, jestem Junichi Masuda z Game Freaku.
Hi, I'm Omori from Game Freak.
A ja jestem Shigeru Omori z Game Freaku.
What did you think of the video?
Jak wam się podobał film?
We would like to deliver the latest news on Pokemon Sword and Pokemon Shield to all of you around the world, right here from Game Freak's offices where development is underway.
Dzisiaj chcemy wam dostarczyć najnowsze informacje ze świata Pokemon Sword i Shield, tutaj bezpośrednio z biura Game Freaku, specjalnie dla was. Diglety były!
The main character, who resides in the Galar region.
Możecie wybrać się w podróż, wybierając głównego bohatera.
After choosing Grookey, Scorbunny, or Sobble as your first partner Pokemon, you will embark on an adventure to become the champion.
Po wybraniu startera Grookey'ego, Scorbunniego oraz Sabla jako swojego partnera będziecie mogli stanąć na drodze do zostania mistrzem Pokemon.
Your journey will take you through vast and lush grasslands, towns in which you will find humans and Pokemon working, other locations filled with rich personality.
Będziesz tutaj miał możliwość zwiedzania pięknych rejonów w regionie Galar i wielu różnych innych miejsc bogatych w ciekawe miejsca.
Pokemon battles are the most popular form of entertainment in the Galar region.
Walki Pokemon są najbardziej ciekawym elementem rozgrywki w naszych grach. Dlatego stworzyliśmy stadiony, które będą tutaj przyciągały tłumy ludzi i będzie można toczyć różnego rodzaju wyzwania z trenerami.
Stadiums across the Galar region are frequently filled with cheering crowds that
Ekscytacja na tych walkach będzie transmitowana w telewizji w regionie Galar. A najbardziej ekscytującym elementem tego wszystkiego będzie tutaj łapanie Pokemonów, których nigdy wcześniej nie widzieliście. Tutaj, aby powiedzieć wam więcej o tych Pokemonach, które tutaj pojawią się w regionie Galar, chciałbym przenieść się do Jamesa, który tutaj był odpowiedzialny za design tych Pokemonów.
Hello, I'm James Turner from Game Freak.
Cześć! Jestem James Turner z Game Freaku.
I worked as the art director for these games.
Jestem tutaj dyrektorem artystycznym odpowiedzialnym za przygotowywanie Pokemonów w Sword and Shield, które pojawią się w regionie Galar, ale chciałbym wam przedstawić najpierw kilka z nich.
There are a lot of never-before-seen Pokemon that await you in the Galar region, but allow me to introduce you to just a few of them. The first Pokemon I'd like to show you is Wooloo.
Pierwszym Pokemonem, którym wam powiem, jest Wooloo. Tutaj jest owca Pokemon.
This Pokemon's defining characteristic is its fluffy fur, which is treasured by weavers in a town in the Galar region who use it to craft popular specialty goods.
Ten Pokemon jest tutaj najbardziej charakterystyczny z tego, że jest taki włochaty, puszysty i występuje w miasteczkach w regionie Galar. I tutaj, <clears throat> ale śmiesznie skacze.
This Pokemon here is Gossifleur, the flowering Pokemon.
Ten Pokemon kwiatek to jest Gossifleur. Kwiecisty Pokemon.
Gossifleur favors places with clean air and water, and its pollen is said to have healing properties.
Gossifleur lubi czyste miejsca z wodą i ma właściwości lecznicze.
This next Pokemon is called Drednaw, the bite Pokemon.
Następny Pokemon to Drednaw. Tutaj gryzący Pokemon.
The sharp and jagged edges of its jaw allow it to bite off chunks of rock and iron.
To jest taki ostre jego szczęki potrafią ugryźć przeciwnika, a nawet pogryźć kamienie.
Its vicious nature makes it a difficult Pokemon to tame for all but the most experienced trainers.
Wszystko to sprawia, że ten Pokemon jest silny i ciężko jest go pokonać.
This Pokemon that can be seen flying steadily through the sky is called Corviknight.
Ten Pokemon może występować jako latający Pokemon Corviknight.
It puts its skills to use when working as a flying taxi, which will take the player back to any town he or she has previously visited.
Używa swoich zdolności do tego. Aha, pozwala latać pozwala przenosić naszego trenera i podróżować pomiędzy miastami w regionie Galar.
As many of you already know, some Pokemon can evolve, changing their appearance and becoming stronger in the process.
Niektóre z tych Pokemonów mogą ewoluować. Dzięki temu stają się silniejsze.
Gossifleur is one of these Pokemon.
Gossifleur jest jednym z tych Pokemonów, który ewoluuje.
When Gossifleur evolves,
Kiedy on ewoluuje, ło!
it becomes Eldegoss.
Ewoluuje w Eldegossa.
As you can see, there are now small seeds scattered across its fuzzy head.
Jak możecie zobaczyć, ma tutaj nasionka na swojej głowie.
These seeds are said to promote growth in plants and can revitalize both people and Pokemon.
Te nasionka pomagają rosnąć Pokemonom i tutaj rosnąć również pozostałym roślinom w okolicy.
That's all I can show you this time.
To wszystko na chwilę obecną.
There are lots more Pokemon living in the Galar region for you to discover.
Jest jeszcze wiele innych Pokemonów w regionie Galar do odkrycia.
Of course, you can look forward to finding many Pokemon you're already familiar with.
Oczywiście znajdziecie tutaj również wiele innych Pokemonów, które już znacie z innych regionów.
I hope you're as excited as we are to encounter the amazing variety of Pokemon that The Galar region.
Wierzę, że jesteście podekscytowani tak jak ja I będziecie mogli odkryć wiele różnych występowań Pokemonów w regionie Galar. Trudno jest tak tłumaczyć na żywo, sorki za jakieś tam pomyłki, ale to jest na bieżąco specjalnie dla was.
Meeting lots of Pokemon is one of the thrills of the adventure.
Tutaj jak widzicie wiele Pokemonów będziecie mogli spotkać na swojej drodze, w swojej podróży.
And where you will find the widest variety of Pokemon out of anywhere in the Galar region is in a place called the Wild Area.
Kiedy znajdziecie różności, tutaj znajdziecie różności, zwłaszcza w strefie Wild Area, czyli w otwartej przestrzeni.
This wild area stretches between cities and is filled with abundant nature as far as the eye can see.
Ta otwarta przestrzeń jest między miastami, łączy naturę i Pokemony, które tutaj występują.
Different Pokemon can appear depending on where you are and what the weather is like, meaning there will be new discoveries for you each day.
Możesz się spotkać w wielu różnych miejscach, ale jest to zależne od pogody
Some of you may already have noticed, but while adventuring through this area, you have control over the camera, allowing you to better search for items and Pokemon.
i od pory dnia, w której się znajdujesz. Tutaj dodatkowo masz kontrolę. Możesz rozglądać się, wtedy znajdziesz dodatkowe przedmioty ukryte, albo spotkasz rzadsze Pokemony, które gdzieś w innych miejscach występują i nigdy nie wiesz, co cię jeszcze tutaj spotka.
Search far and wide in the tall grass, in the skies above, and even in the lakes, for you never know what you might find. In certain locations in the Galar region, a new phenomenon can be triggered that makes a Pokemon giant in size and gives it incredible strength.
W niektórych miejscach regionu Galar możesz spotkać gigantyczne, przesilne Pokemony, które nazywają się Dynamax.
This phenomenon is called Dynamaxing. Dynamaxing opens up new possibilities in the heated battles performed by trainers and their Pokemon.
Dynamax to nowa możliwość w walkach, dzięki której trenerzy i Pokemony mogą właśnie zmierzyć się w takich pojedynkach, ale o tym powie wam ktoś inny.
For more details, I would like to turn it over to Iwao, the planning director for the games.
Hi, I'm Iwao from Game Freak and the planning director for Pokemon Sword and Pokemon Shield.
Cześć, jestem Iwao Kazumasa, tutaj z Game Freaku i jestem odpowiedzialny za wprowadzenie Dynamax do Pokemon Sword i Shield.
Let me tell you more about the new Dynamax feature, which will surely bring about all new strategies to Pokemon battles.
Jestem pewny, że to wprowadzi nowe strategie i rozgrywkę do naszych gier Pokemon Sword i Shield.
Pokemon from the Galar region can Dynamax to not only become massive in size, but also boost their power.
Pokemony z regionu Galar mogą tutaj wymaksować się i wzmocnić swoją moc. Pokemony stają się większe właśnie, jak tutaj zauważyliście.
All the moves they know turn into powerful max moves.
Wszystkie ruchy, które one znają, stają się jeszcze bardziej potężniejsze niż zwykle.
Dynamaxing can be used once per battle.
Dynamax może tutaj zastosowany zostać tylko raz podczas walki.
However, the Pokemon will revert to normal after 3 turns.
Po 3 turach Pokemon wraca do normalnej formy, więc musicie rozważyć i użyć tego uważnie, żeby tutaj
So, you need to choose wisely when to trigger it. Mastering Dynamax will be key to becoming a full-fledged Pokemon trainer in these games.
nie popełnić żadnych błędów.
Remember that wild area we told you about?
Pamiętacie te otwarte przestrzenie?
If you connect to other players, you'll find more ways to play there.
Jeśli połączycie się z innymi graczami właśnie do tych takich portali, będziecie mogli stoczyć pojedynek.
One of these new multiplayer features is called Max Raid Battle, in which 4 Pokemon trainers can join forces to challenge wild Dynamax Pokemon.
To wszystko nazywa się Max Raid Battle, czyli tak jak w Pokemon Go, rajdowanie. Max Raid Battle.
In Max Raid Battles, the wild Dynamax Pokemon keeps its giant form for the entire battle.
W rajdach maksowych będzie można stoczyć pojedynek z gigantycznymi Pokemonami Dynamax w trybie multiplayer wraz z innymi graczami.
Not only that, it also has special powers that make it an extremely formidable opponent. Only one of these 4 players who have teamed up for the Max Raid Battle will be able to Dynamax their Pokemon in each Battle.
Tylko jeden z tych graczy będzie Będzie miał możliwość złapania tego Pokemona.
So coordinating with your team will be crucial when taking on these powerful guys manage to emerge victorious, and you'll get a chance to capture the Pokemon in a truly dynamic catch.
Później jeden z trenerów może użyć również Dynamax, żeby stoczyć pojedynek z tym Pokemonem, czyli jeden z członków naszej drużyny toczy pojedynki i tutaj można złapać później tego Pokemona.
The Pokemon that you can take on in Max Raid battles also vary depending on where you are in the wild area and the state of the weather.
Pokemony, które tutaj złapiemy później, są zależne od tego, gdzie je spotkaliśmy, ponieważ w różnych miejscach występują różnego rodzaju Pokemony, więc tutaj trenerzy mogą łączyć swoje siłę i tutaj toczyć pojedynki z innymi Pokemonami właśnie
Among these different Pokemon are some that can only be caught after you defeat them in Max Raid battles, so we hope trainers will join forces and test their skills against a variety of Pokemon.
Max Raid Battles features strategic cooperative 4-player gameplay against a single Pokemon, which is a first for the main series of Pokemon games.
Dynamax. Max Raid Battles, czyli te walki specjalne, będą właśnie pojedynkami, które będą w trybie multiplayer. Będziemy walczyć pomiędzy jednym Pokemonem.
It's going to be a ton of fun to use your Nintendo Switch system's local wireless functionality to tackle these battles with friends in person and experience the excitement together.
Wygląda na to, że będzie tutaj wiele różnych ciekawych rzeczy w Pokemon Sword i Shield. Będziemy mogli grać z graczami, z przyjaciółmi i rodziną.
You can also connect with other players over the internet to enjoy playing with other trainers from all around the globe.
Będziemy mogli również grać za pomocą Nintendo Switch Online, które wymaga połączenia internetowego, więc mam nadzieję, że uda się Wam stoczyć wiele różnych Max Raidów z innymi graczami.
So I hope you'll try Max Raid Battles with all sorts of other players.
Introduce some of the people you'll encounter on your adventure.
Następnie chciałbym Wam przedstawić kilka osób, które występują w grze Pokemon Sword i Shield.
This guy is the greatest trainer in the Galar region, also the current champion.
Ten facet jest najlepszym trenerem w regionie Galar.
His name is Leon.
Jest jednym z mistrzów, czempionów, Leon.
In a region where Pokemon battles are so widely enjoyed, his undefeated record in official matches is all the more incredible.
Walczy bardzo mądrze i tutaj czerpie przyjemność z toczenia walk pomiędzy Pokemonami.
His popularity is only enhanced by his shining personality, winning him the adoration of trainers across the region.
Ma wspaniałą osobowość i tutaj podbił serca wielu trenerów z regionu Galar.
It's no exaggeration to say that he is the most prominent trainer in all of Galar. The champion has a younger brother, who also happens to be one of your rivals.
Czempion ma młodszego brata.
His name is Hop.
Jego imię to Hop.
Hop dreams to one day become champion just like his elder brother, and he trains vigorously every day towards this goal.
To jest rywal. Hop marzy, aby zostać czempionem i tutaj stara się codziennie zwiększać swoje doświadczenie.
His journey through the Galar region begins on the same day as yours.
Podczas swojej podróży wyrusza również razem z tobą w ciągu tego samego dnia.
On your journey, you and Hop will receive a great deal of support from these two characters.
Podczas swojej podróży spotkasz również wiele osób, które będą cię wspierać na twojej drodze.
Professor Magnolia is the professor of the Galar region and specializes in researching the Dynamax phenomenon.
Na przykład profesor Magnolia, która wytłumaczy ci wszystko.
Sonia is her granddaughter and also serves as her assistant.
Asystentką Sonia będzie, to jest jej wnuczka, która będzie cię przeprowadzać przez region Galar na drodze w twoich podróżach, przygodach.
Their abundant wisdom and sound advice will surely come in handy throughout your adventure.
I tu mamy właśnie te pojedynki na stadionach.
Next, I would like to talk about the Pokemon gyms in the Galar region.
Następnie podpowiem wam o gymach w regionie Galar.
You and your rival will need to take on the Pokemon gyms throughout the region in order to achieve your goal of becoming champion.
Jak ty i twój rywal będziecie mogli stoczyć pojedynki w gymach i zdobyć wszystkie odznaki na drodze do bycia czempionem Pokemon.
These gym stadiums are constructed in very special locations that allow for Pokemon to be Dynamaxed.
Te stadiony są przygotowane w specjalnych lokacjach, tak aby móc toczyć wyjątkowe bitwy pomiędzy Pokemonami.
The gym leaders also have extremely powerful Dynamax Pokemon on their teams, so you will need to counter them with some of your own.
Liderzy gymów dodatkowo będą mieli specjalne, silne Pokemony, także tutaj trzeba z rozwagą Zastanowić się, kiedy użyć Dynamax i będzie można toczyć pojedynki Dynamax kontra Dynamax, czyli dwa Pokemony wymaksowane, powiększone.
Battles between two Dynamax Pokemon are explosive and will cause the energy and excitement in the stadium to reach its peak.
I tutaj mamy kibiców na stadionie.
Let me introduce one of the gym leaders to you.
Przedstawmy wam jednego z liderów gymu.
This is the Grass-type expert, Milo.
To jest Milo, roślinny trener Pokemon. Milo.
This gym leader is all about enjoying battles alongside his trustworthy Pokemon, and you will have to overcome his tenacious fighting style to continue your journey.
Ten lider łączy swoją pasję do Pokemonów i zaufanie między nimi, które stworzyła niezwykła więź między nim a Pokemonami.
Look forward to facing many more heated battles against gym leaders over the course of your adventure.
Czeka na was jeszcze więcej informacji podczas waszej podróży.
We've shown off quite a bit today, but I have one more video I would like you to see.
Pokazaliśmy już wam wystarczająco dużo na dzisiaj, ale mam jeszcze jeden filmik dla was na zakończenie.
Please take a look.
Proszę zobaczcie. Tadam! Co my tu mamy? Nieaktualne. A, już wiem, to są te legendy, bo już mi zaspoilerowało kilka osób na Facebooku. I pierwsze, co jak sobie skojarzyłem, to mówię Keldeo, Keldeo, no Keldeo, no Keldeo. Miecz Sprawiedliwości. Ale te legendy tak średnio wyglądają. Ja się spodziewałem czegoś lepszego. Dzięki za suba w ogóle. Pokemon Miecz i Pokemon Tarcza. Pokemon Pieseł. Pokemon Pieseł. Dwa Pokemony, które zauważyliście w filmie, to są legendarne Pokemony z regionu Galar.
Pokemon you saw in the video just now are in fact legendary Pokemon of the Galar region, called Zacian and Zamazenta.
To jest Zacian i Zamazenta. To są dwa legendarne Pokemony, Pokemon Miecz i Tarcza.
Look forward to discovering for yourself just what role Zacian and Zamazenta will play in the story.
Obserwujcie więcej i subskrybujcie kanał Hikomikosa, jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o informacjach ze świata Pokemon Sword i Shield. Kurde, nawet sami z Game Freaku zapraszają do subskrypcji.
I hope you enjoyed today's Pokemon Direct.
Wiem, że podobał wam się Nintendo Direct, zostawcie koniecznie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji Hikomikosa z dzwoneczkiem.
Of course, what we revealed today is just a small part of what you will find in Pokemon Sword and Pokemon Shield.
Dzięki Masuda, dzięki!
There are many more Pokemon and interesting characters for you to discover in the Galar region.
Czeka na was wiele więcej Pokemonów w regionie Galar do odkrycia, ale o tym powiemy wam w innych filmikach.
We're putting everything we've got here at Game Freak into making Pokemon Sword and Pokemon Shield a game that everyone around the world will enjoy.
Dokładamy wszelkich starań, aby tutaj gry Pokemon Sword i Shield podbiły serca wszystkich trenerów Pokemon na całym świecie.
Please look forward to it!
Please look forward to it.
Trzymajcie się i do zobaczenia niebawem!
Thanks to all of our guests from Game Freak.
Dziękuję wam wszystkim, że oglądaliście Nintendo Direct.
Finally, I would like to announce the release date.
Na koniec chciałbym ogłosić jedną rzecz.
Pokemon Sword and Pokemon Shield will be available on November 15th, 2019 as a global simultaneous release.
Pokemon Sword i Shield pojawi się 15 Novembera 2019, czyli 15 listopada.
And starting today, you can pre-order a special double pack.
Będzie dodatkowo pre-order podwójnego paka, czyli Sword i Shield w jednej bundlowej opcji do zamówienia.
Stay tuned for more information. I hope you will look forward to your new Pokemon adventure in the Galar region. Thank you for watching.
Dziękuję za oglądanie. Czyli tak, Pokemon Sword i Shield 15, mamy znaną datę premiery. Nie wiem, którą wersję, pewnie Sword zamówię, pewnie miecz. Pieseł tutaj wygrał.
No, dużo, dużo tego wszystkiego jest, dużo się działo. Jestem podekscytowany tym, że właśnie tyle tych Pokemonów nowych jest. I ta owieczka taka słodka. Napiszcie, który Pokemon jest najbardziej ulubionym waszym stworkiem z regionu Galar, a ja przypnę wam serduszka. Napiszcie też dlaczego i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału Hikomikos, bo skoro Junichi Masuda, twórca Pokemonów, zaprasza do subskrypcji Hikomikosa, to znaczy, że warto. Zapraszam, zróbcie to teraz, kliknijcie w subskrybuj i dzwoneczek. A my widzimy się niebawem w kolejnych filmikach z Pokemon Sword i Shield. Na razie!